Okej, cześć, witajcie wszyscy. Trochę się nie widzieliśmy, ale już wróciłem. I dzisiaj sobie zagramy w grę, która jest grą typu FNAF, wiadomo. Kolejny, no na moim kanale pierwszy, ale generalnie jest to kolejny fangame, jeden z wielu, jakie istnieją. Nic o tym nie wiem. Jest to demo, bo pewna gra, jeśli się nie mylę, jeszcze nie wyszła. Więc po prostu zaczynamy. Okej. Zobaczymy, zobaczymy. Czyżby cutscenka? Wow.
A few days ago, I was working along on these animatronics.
Parę dni temu pracowałem z tymi animatronikami.
I'm doing them to help entertain children with cancer at the hospital.
Robię, żeby pomóc dzieciom, które są chore na raka w szpitalu.
While I was watching these animatronics, it was as if someone else was in the room.
<clears throat> Gdy patrzyłem na te animatroniki, ktoś był w pokoju z nimi.
I felt cold and began to see things.
Czułem zimno i zacząłem widzieć rzeczy. Teraz gra chyba jest z kolei za cicho.
I saw how I had a smiling face and I could see dead bodies and
Zobaczyłem uśmiechającą się twarz i widziałem martwe ciała i moją córkę.
my daughter, I don't know what's happening to me. It's like I'm just
To tak jakbym
fading away.
znikał, zanikał. Ulala. Dobra. Trochę podgłośniłem. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. To co? New game, lecimy. Chapter pierwszy. Free from memory and hope, only the abstract almost future. The dead man is not a dead man. He's a deaf like. Aha. <clears throat> Chyba nic ciekawego.
Death is not a gift.
Śmierć nie jest prezentem.
Instead, this is torture. You see life passing from one eye, where you see tragedy repeating itself over and over and over again.
To tortury.
In self-disdain.
Uznałem, że nie warto tego tłumaczyć. <clears throat> Nowa era animatroników. William and Henry. Aha. Goliath Hospital.
Are you ready, William?
Jesteś gotowy, William?
I've never been more ready.
Nigdy nie byłem bardziej.
Very soon, this will be revolutionary.
Niedługo to będzie rewolucyjne.
Yes, well, it will also help lots of people.
Tak, to pomoże wielu ludziom.
There will be no more terror in the hospitals, miles and friends.
Nie będzie już więcej terroru w szpitalach.
Have you started with any of them? With the animatronics?
Zacząłeś już z którymś?
I was thinking of making them when I finish the hospital, so I can make them specially for certain rooms.
Myślałem, żeby
It's fine with me, but don't take too long on it.
je zrobić, jak już skończę szpital. Jak dla mnie nie ma problemu.
Do what I can.
Zrobię, co mogę.
I have to see time she's coming out of the garden.
Muszę zobaczyć Elizabeth teraz.
Bye, William. Give her my regards.
Żegnaj, William.
I will.
Pozdrów ją ode mnie. Kurde, jakie backstory do fangame'a FNAFa. 2 lata później. Śmierć tworzy anioły i daje skrzydła, gdzie tylko mieliśmy ramiona. Raven? Krucze? Kruk?
You've been working on this one for a long time. When will you finish it?
Pracowałeś nad tym przez dłuższy czas. Myślisz, że kiedy skończysz?
Doing what I can.
Robię, co mogę.
<sighs> My head mechanism is killing me.
Moja głowa, mechanizmy zabijają mnie.
<laughs>
You don't have more than 1 week to finish it.
Nie masz więcej niż tygodnia na ukończenie tego.
I don't know if I can go on.
Nie wiem, czy mogę dalej to robić.
William, we're doing something revolutionary.
William, robimy coś rewolucyjnego.
We are helping many children to not be scared of the hospital.
Pomagamy wielu dzieciom, by nie bały się szpitalów.
Yes, helping children.
Ta, pomaganie dzieciom. Henry, moja córka zmarła rok temu.
Henry, my daughter died 1 year ago. No hospital, not this one, could help her.
Żaden szpital nie mógł mu pomóc.
William, calm down.
William, uspokój się.
My daughter was everything to me.
Moja córka była wszystkim dla mnie.
I don't want to continue here, working for other people that I will only see for 30 minutes a day.
Nie chcę kontynuować tej pracy dla ludzi, którzy zobaczą tylko ją przez 30 minut dziennie.
I
Nie mogę już.
can't go on. William, get out of here!
William, wynoś się stąd, proszę.
Please.
Ciekawa wizja historii Williama Aftona. <clears throat> Znaczy, ciekawa wizja. Teoria, gdzie to tak wygląda, znam, ale w sumie żadna gra nigdy nie pokazała tego i akurat fajnie to pokazuje to, jak to się wszystko zaczęło.
You already did it.
Już to zrobiłeś.
You feel
Albo poczułeś, albo spadłeś. Nie wiem w jakim kontekście.
the blood in your
Krew w twoich rękach. Ale masz szpony, co jest?
Father, my body hurts.
Ojcze. Moje ciało boli.
You cannot escape.
Nie możesz uciec od swojej przeszłości.
William.
William.
William! William!
Czyżby gameplay?
Where am I?
Gdzie jestem? Wirus J Total Madness. Co to za słonik tańczący? Chapter pierwszy. Przebudzenie.
What the hell is going on?
Co się tu dzieje? O kurde. No dobra. To jest zamknięte. To chyba nie możemy iść. Okej, S, żeby iść do tyłu. No można iść dalej. Aha, to jest kuchnia jakaś. Ja... Ty to zrobiłeś. Okej.
To byliśmy. No to tu teraz, nie? Weszliśmy? Zamknięte, zamknięte. To idziemy tam. To też zamknięte. Ha. I co teraz? To zamknięte. I to też.
It seems to be closed.
Tutaj wygląda na to, że jest zamknięte.
I'll have to look for a way to get in.
Znajdź wejście do środka. Okej. To zamknięte też. To idziemy z powrotem. Nie ma tu czegoś? Czy tu byliśmy? To jest ta kuchnia. No i tu była ta lodówka. No a tu nic nie ma, nie? No to się cofamy. Cofamy. Jesteśmy tu. No to się jeszcze cofamy. To jest zamknięte. Tutaj. Tu nas nie było. Okej, słonik. O! Klucze. Super. A tu? Latarka. O tak, to już widzę.
This could be useful.
Co to będzie przydatne. Czyli my tak w ogóle chyba gramy jako William Afton. To jest fajne, nie powiem. Podoba mi się to. Gdzie teraz? Tam? To było tam chyba, nie?
Nie, to tam, dobra. Że nic tu nie czeka na mnie już. O. Otwieramy drzwi, okej.
This does not look like a way out.
To nie wygląda jak wyjście. Słuszna uwaga.
What was that?
Co to było? What the fuck?
God!
Okej.
It's gone.
Uciekło to coś. Ale taki vibe obcego izolacji poczułem.
What the hell is happening?
Co się tu dzieje? Panie i panowie, William Afton nie wie, co się dzieje. O, teraz się zaczyna FNAF Experience. O kurde. Okej. Oh shit. Już i tak jesteś martwy. Powstań. Chyba miałem się obronić w tej chwili, ale... Dobra, on jest tu. Play sound. Czyli on działa jak Springtrap, okej. Okej. Oj. Ktoś tutaj kolejny był.
The fuck? Okej. Widzę, że tu z buta wjeżdżamy, tak? O. Okej, czaimy. O matko. No to będzie quite hard. The fuck was that? O, włączył kamerę. Jak miło z jego strony. Czyli generalnie gościu działa jak Springtrap i trzeba go przywoływać. A na tego gościa dziwnego nie mamy patrzeć, tak? Okej. O. Szybko. Dobrze, że tu energii nie ma. Bo jestem słaby w taki management. Gdzie jest on? Gdzie jest pan miły? Mhm. Oj. Damn, nigga. You creepy as fuck. Widziałem cię, ty lewku. Czy ja powinienem czegoś jeszcze tutaj szukać? Bo się troszkę obawiam. <clears throat> I o co chodzi z tym dźwiękiem lwa?
Ej, bo cały czas jest 12, o co chodzi? Am I supposed to do something? Bo ten czas coś trochę wolno leci. Nie powiem, że nie. A gameplay polega tylko na tym, że co? Tu klikam E, tu myszką i tyle. Oj. Coś się zaczyna dziać. Okej. Coś jest na rzeczy, coś. Coś jest na rzeczy. Shit is getting more creepy. A, przeżyłem godzinę. Aha. Potwory zniknęły na razie. Okej, tak to działa, dobra.
It's almost ready.
Już prawie gotowe.
There you go.
Tu jesteś.
It almost looks alive.
Wow. To prawie wygląda jak żywe.
What will you call this one?
Jak tego nazwiemy?
Bobby.
Bobby.
A good name for a crow.
Dobre imię na kruka.
Bobby is gonna be my best friend.
Bobby będzie moim najlepszym przyjacielem.
What do you want to eat?
Can we eat pizza?
Więc co byś teraz chciała zjeść? A czy możemy zjeść pizzę?
Of course, but we are going to buy two.
Oczywiście. Ale musimy kupić drugie, bo Henry z nami będzie jeść.
Henry is going to eat with us.
Will Uncle Henry stay until nighttime?
Czy wujek Henry... O Boże.
Probably. He really likes to stay here.
Probably he really likes to stay here.
I bet he will Will love to see Bobby.
A założę się, że będzie chciał zobaczyć Bobiego. Bobiego Kruka. Oj. <laughs> No dobra. Never give up. Never gonna let you down, William. Never. Never coś tam smiling. Nie wiem, co to jest napisane. 41 Louis Blue.
Never give up.
O. Never stop smiling.
Okay.
No dobra. Czyżby teraz to było otwarte? Mhm. Coś wywali z drzwi.
Now what?
Co teraz? What the fuck? Pamiętaj. Pamiętaj, co stworzyłeś. Co zniszczyłeś. Całe cierpienie, do którego się przyczyniłeś, które spowodowałeś.
I know because of his condition that he disappeared.
<clears throat>
But I know it's him. Fear he provokes with his gaze. I know it's him.
Henry, my daughter died 1 year ago. No hospital, not this one, could help her.
William, calm down.
Nie możesz zmienić swojej przeszłości, Afton. Powinien być teraz krzyk Freddiego z FNAFa 1. O, to dalej gramy. Okej. Czyli do naszej zabawy dołącza ktoś jeszcze. Mhm. No dobra. Czy ja mogę się tego jakoś pozbyć?
Ups. No tak. Czyli rozumiem, że im mniej się patrzę, tym mniej tych rąk jest. Okej, rozumiem, rozumiem. O. Dobra, ja go mam w garści. Czyli co, z każdą godziną dochodzi nam nowy futrzak do zabawy, tak? No i okej. Słonik nam zaczął uciekać. Trzeba go trzymać. Mhm. Fuck. Oj. Dobra, bądź tam, słoniu. Póki ten śmieć. O, poszedł sobie. Dajesz tu. Dobra. Zakładam, że jak za długo będę patrzeć się na te łapy, te kamery w sensie, to dostanę jumpscare'a. Mhm. Oj, mamy problem. Musimy go trochę bliżej do nas. Bo na tej kamerze jest ten ziomek. No to na to możemy go dać. O. No to mamy problem.
O, o. No i dupa. No dobra. Myślę, że na drugiej nocy trochę mi zajmie. A więc po prostu zobaczymy się w następnym odcinku z nocy drugiej. Nocy, godziny. A więc dziękuję za oglądanie i trzymajcie się.